No kochani, zobaczcie. Zaczynają się już żniwa. No właśnie, co zasialiśmy, to zbierzemy. Każdy z nas sieje każdego dnia. Każdego. Każdej godziny, minuty, sekundzie. Wszystko sieje. A potem zbieramy dokładnie to, co zasialiśmy. Jeżeli posadziliśmy ziemniaki, zbierzemy ziemniaki. Jeżeli zboże, zboże. Jeżeli posiałeś miłość, zbierzesz wszystko, co najlepsze. Jeżeli nienawiść, żale, bóle, troski wysyłamy do wszechświata, dokładnie to zbierzemy. Nic innego. Dlatego spójrzcie dziś na to, co macie. Spójrzcie dziś, co was spotyka w ostatnich dniach, miesiącach. Zastanówcie się, co zebraliście. No właśnie. Ja zebrałam miłość, uśmiech, radość, szczęście. Wszystko to, co najlepsze. I zbieram to każdego dnia. I nie ma innej opcji, że coś dostanę innego. Bo to sieję. Sieję wśród was, sieję tam, gdzie się pojawię, sieję w swoich myślach, w swoich uczynkach. Każdego dnia, w każdej chwili. Bo po prostu kocham. Kocham was, kochani.